To nie twój?
Nie. Sorry, I don't want to really disturb you, but a quick photo, please.
Yeah, ready?
Okay, ready. Thank you. Thank you so much.
Nie.
No to skacze, nie?
Gdzie jesteś?
W Radissonie, kurwa. Ale ekstra, nie?
O! Ale mnie odbiło, stara!
Masakra.
Wiesz, co robi z człowiekiem Radisson? Są potem w dołku.
Tego nie? O, tego nie, tego. No, a mi strzeliło w kolanie.
Tamtego.
<laughs> Emeryci już tego, nie? Swędzi mnie udo.
Dobra, obudź mnie, jak będzie ready.
Ale super. Jesteśmy w Radissonie.
A nie.
Nie wiem, co nas to powiodło, ale żałuję... Kurwa, z tą mi nie wyszło. Przykro mi.
Ale wyjdzie ci, zaraz jedziemy, stara, na dół. Don't you worry.
All right, you ready?
Yeah. Hi.
Hi.
<laughs>
Oh, you too.
Yeah, my phone died when I was taking this, yeah.
I thought you meant it died right
Thank you so much.
Thank you.
after.
Thank you, and we are so sorry.
Yeah, thank you.
Just don't apologize.
Sorry, yeah, for this, yeah.
Don't apologize after the crime has been committed.
Thanks. Zmęczenie. Pytam się Nelly, jak się pisze unbelievable, jak było unbelievable.
Unbelievable.
Właśnie ja mam problem z tą końcówką.
Unbelievable.
Unbelievable.
Nie mogę stać nawet. Kupiłam popcorn i szłam do pięciogwiazdkowego hotelu. Z reklamówką.
Nelly, Nelly, zrób, no zrób coś. A już. <laughs> Ale zapozuj. No już. Okej, that's it. Ale Nelly, zapozuj. No już. Ja już widzę, że jak ty idziesz na meet and greet i wszyscy.
O.
Już! Naprawdę, Polacy, ja wam mówię. Tak, tak musi być, tak zrobię.
Ta poza.
Jareda wypierdolę. Ja nie czuję, że rymuję.
Ziom, man, yeah! Woo! Kocico. <laughs> Jestem chyba tak.
Matko święta! Matko!
Stara, jest almost midnight and I am so fucking tired of waiting.
Straszne. Ale mi się chce spać.
Stara, ja teraz jakoś jestem taka, jestem strasznie powerless.
No to jest ta faza.
Jestem strasznie powerless, but you know that I am...
Oh. Musisz robić głupoty.
Woo!
Idź poszukaj Jareda.
Okej. Do you like it? I pójdziesz tak, pantera, jakaś awkward bluzka i dobry włos.
Ale masz okulary na głowie dalej, więc jest ten fame.
Jared Leto mode.
Ale ty głupio wyglądasz, matko święta.
Jared Leto mode. O, stara! Weźmie ją czy nie?
Wygląda, żebyś chciała komuś wpierdolić, stara.
Gdzie jest kurwa ten zielony chłystek, kurwa? Gdzie? Który zaparkował kurwa na moim miejscu, który zapłaciłam za 75 zł.
Zielony.
Ja muszę listy pisać, nie?
Pojebane chyba. Drogi Mikołaju, stara, tak zacząć list do nich. Drogi Mikołaju, w te święta chciałbym.
O, stara, no. A czujesz, jakbym mu napisała list po polsku? Taki z wyzwiskami. A potem...
Ty szmato, kropka.
Stara, może leci ten.
Walka.
Może Shannon o 5 przyjdzie, nie? Backstage tour. Chodźmy na drugi. Bo cały hotel jest w crew, stary. <laughs> Mamy własny backstage tour.
I was like, Rennie. And she's just like, oh, but there's a surprise. And I'm like, oh, I don't care. And Jared's like, yeah, I think we're going to add another show. I'm like, oh, yeah, I'm there. I'm sold. Let's go. Let's do it. Let's go. <laughs> Like, I'm like, I can justify two shows, not one, two. Let's do it.
Yeah.
But I'll go natural, and then you won't recognize. They won't.
To jest prawdopodobnie dla odbierania tych VIP-ów.
Boję się, żeby was nie stratowali.
O. Nie mogę przyjść, bo jestem w środku. Już nie ma odwrotu. Jest akcja. Bo tak w ogóle to nas Greenwood się wziął do środka. Tak, Robert Greenwood, Babu nas wziął do środka.
Spokojnie.
Zagadałyśmy go, po czym uznał, że a, może chcecie iść.
Nie, wiesz co, nie, bo jeżeli ja wyjdę, to oni mnie nie wpuszczą.
No to weszłyśmy.
Po prostu o to chodzi.
Weszłyśmy i trochę nas zostawił. I nie wiem, co robić. Na razie czekamy. Powiedział, że mamy poczekać na niego.
Trzymaj tą torbę i ten, i jak będą wpuszczać, to jakoś.
Także ciekawe. Lol, najwyżej zginiemy.
Find something new. Broken picture frame, I've been frozen in, trying to find a better view. This ain't me, this ain't cool, this ain't what I signed up to.
I mean, what the hell are you guys drinking out there? Some Shannon's coffee? Poland, you have such amazing energy, such great energy. Thank you so much for this. I ate about 300 pierogies. Okay, enough of the fucking balloons. Get out of here.
Touch the sky.
Come on, come on. Thank you so much. We'll never forget it. Have a great night.
LA Beaches. Ej, to są góry. My jesteśmy nad morzem czy w górach, stary?
Wziął. Chcę słoniki.
Ale my ciągle w Gdańsku.
Gdzie są żyrafy?
Ty dotykasz do podłogę? To weź sobie podkul te, jeszcze lepsze jest.
Tak, ja podkulam, bo się boję dotknąć podłogi.
Aha! Dobra, czuję się jak w tym Ministerstwie Magii. Tam tak jeździli po te, nie?
No. No.
Ale dobre. A poszedł...
Nie!
O ja! <laughs> Mówiłam ci, o nie! O nie!
Nie! O! Byłam przygotowana, że nas chlapną tak grubo.
Ja też! Ale będzie mi głupio tam przechodzić przez koło Radissona i ten.
Czemu?
No tak pusto.
No.